Witam na mojej trzeciej lekcji. Nazywam się Urszula Misiak i prowadzę zajęcia z matematyki. Dzisiaj opowiemy sobie trochę o ułamkach dziesiętnych. To jest prosta sprawa, ale może się ktoś trafić, kto nie pamięta, jak odejmować pod kreską, dzielić pod kreską. Najpierw przypomnijmy sobie, co to były te ułamki dziesiętne. To jest tylko inna forma zapisu ułamków zwykłych. Na przykład, to znaczy, no, nie muszą być to tylko zwykłe ułamki, ale zaraz, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Weźmy sobie tak na przykład ułamek zwykły 1/4 i zamieńmy go na ułamek dziesiętny. Jak pamiętacie, 1/4 to taka by ćwiartka. Jak to się zapisywało? To jest, co oznacza ta kreska w ułamku zwykłym? To oznacza dzielenie, znak dzielenia, czyli 1/4 to jest tak jakby 1 podzielić przez 4. Podzielmy sobie pod kreską 1 przez 4. Robi się to następująco. W jedynce czwórka się mieści 0 razy. No dobrze. Ale w dziesiątce, jak sobie dopiszemy 0, czwórka mieści się razy 2. No dobrze, czyli 2 razy. 2 razy 4 damy nam 8. Odejmiemy sobie, będziemy mieć 2. No dobrze. W dwójce się mieści 0, ale w 20 czwórka mieści się 5 razy. Teraz 5 razy 4, 20. Tu będzie i różnica 0. Czyli 1/4 to 0,25. Sprawdźmy jeszcze, ile to na przykład 1/3. 1 podzielić przez 3. W jedynce trójka 0 razy, ale w 10, 10 podzielić przez 3 to 3. 3 razy 3 da nam 9. Odejmiemy, będziemy mieć jedynkę. Sytuacja podobna. Znowu mamy jedynkę, wstawiamy 0 i co? W 10 3 mieści się 3. Sytuacja nam będzie się powtarzać, jak tu widzimy. Dlatego możemy swobodnie wpisać dalej 3, 3, 3, 3, 3. Jest to tak zwany ułamek okresowy, który możemy zapisać jako 0 i 3, trójeczkę w nawiasie, co oznacza, że ta trójka się nam powtarza, no ale my nie zapisujemy, bo wiemy, że ona się tam w nieskończoność powtarza. Czyli 1/3 to 0,3 i 3 w nawiasie. To weźmy teraz odwrotną sytuację. Mamy ułamek dziesiętny i chcemy go przedstawić za pomocą ułamka zwykłego. Oczywiście nie każdy ułamek dziesiętny da się przedstawić za pomocą ułamka zwykłego.
Mamy tutaj 0,125. Co nam mówi taki ułamek? Otóż mówi nam, że mamy tutaj 125 części po tysiącu. Co to dokładnie mówi? Powiem Wam, co oznaczają te części. Jak mamy sobie taki zwykły ułamek, to patrzymy. Jak mamy pierwszą liczbę po przecinku, jest to tak zwana część dziesiąta. Czyli jest to tak jakby część dziesiąta 1 przez 10. Drugie miejsce po przecinku mówi nam o części setnej. Czyli tak jakby 2 przez 100. Część setna, czyli dwie części przez 100. Następnie mamy część tysięczną. Jakby to inaczej zapisać, to jest 5 części z 1000, czyli 5 tysięcznych. W inny sposób, żeby to zapisać, możemy napisać 125 przez 1000. To będzie właśnie ten element, czyli 125 części tysięcznych. No i właśnie coś takiego mamy tutaj. Mamy 0,125, 0,125. To oznacza, że mamy 125 części tysięcznych. Czyli mamy 125 części z 1000. A jak pamiętacie z ułamków zwykłych, żeby to skrócić, wystarczy wiedzieć, że 1000 to 125 razy 8. Więc skracamy 125 i zostaje nam 1 ósma. Czyli 0,125 się równa 1 ósmej. No dobra. Czy już wiemy, jak zamieniać dziesiętne na zwykłe, zwykłe na dziesiętne? To teraz może zajmiemy się dodawaniem dwóch ułamków. Właściwie dwóch liczb z przecinkiem. Bardzo ważna zasada jest taka, żeby przecinek był dokładnie nad przecinkiem. Nazywa to się dodawanie pod kreską. Jak to robimy? Części dziesiąte dodajemy razem, części setne razem, tysięczne razem, dziesięciotysięczne razem, stutysięczne także razem. Co jest, gdy mamy inną liczbę cyfr w dwóch liczbach? Otóż tutaj na przykład mamy właśnie takie wolne miejsce. To oznacza, że w tym miejscu jest 0, czyli nic.
I najzwyczajniej dodajemy dwójkę do zera, czyli 2. 6 plus 9 da nam więcej niż 10. 6 plus 9 to jest 15. W tej sytuacji wpisujemy piątkę i bierzemy jedynkę, dodajemy dalej, bo to jest 15. To jest tak jakby właśnie ta dziesiąta część przechodzi na następne miejsce. Co mamy? 7 plus 2 to 9, ale 9 plus 1 to 10. Czyli co? Mamy 0 i jedynka znowu jest o 1 więcej, czyli przepisujemy dalej. Mamy 7 plus 5 plus 1. 7 plus 5 to będzie 12 plus 1, 13. Czyli mamy trójeczkę i znowu jedynkę musimy przepisać dalej, bo jest to 13, czyli 3 w jedności, a tak jakby dziesiątka przechodzi do następnego miejsca. Co dalej? 3 plus 1 to jest 4, plus 1 to jest 5. I teraz takie dosyć ciekawe miejsce, co zrobić z tym przecinkiem? Otóż przecinek w tym samym miejscu, dokładnie przecinek pod przecinkiem przepisujemy. I mamy 0 plus 2 to 2. Tak właśnie wygląda dodawanie dwóch ułamków. Odejmowanie jest dosyć podobne. Otóż, oczywiście od większej liczby odejmujemy mniejszą. Co robimy? Mamy dwójkę tutaj. Pamiętacie? Wpisujemy 0, bo nic. Czyli 2 odjąć 0 to 2. No dobra. 6 odjąć 9. No więc od 6 9 ciężko odjąć, jeśli w przypadku takich liczb, ale co będzie, jeśli pożyczymy sobie jedynkę z tego miejsca? To będzie już jedną część, tak jakby 10 razy większą. Dzięki temu będziemy mieć tutaj 16, a tutaj 6. Czyli 16 odjąć 9 da nam 7. Tutaj, pamiętając, że wzięliśmy tą jedynkę, czyli mamy 6 odjąć 2, 4. Teraz patrzymy dalej. Tu mamy 5, a tu 7. 5 odjąć 7, no ciężko, ale jakbyśmy wzięli znowu jedynkę stąd, to będziemy mieć 15 odjąć 7. No 15 odjąć 7 to będzie 8.
Co teraz zrobić, skoro tutaj pożyczyliśmy jedynkę i mamy jedynkę? To znaczy wtedy, w tej sytuacji tutaj zamiast jedynki mamy 0. 0 odjąć 3. No cóż, znowu bierzemy sobie tak jakby jedną część o 10 razy większą, bo z jednego rzędu. Czyli mamy tutaj 10 odjąć 3 to jest 7. Przecinek przepisujemy automatycznie. Tutaj, pamiętając, że wzięliśmy stąd jedynkę, została nam jedynka. 1 odjąć 0 to jest 1. Jak widać, to jest odejmowanie, jest dosyć proste. Należy pamiętać o tych pożyczonych liczbach. Mnożenie. Mnożenie, jak zapisujemy mnożenie, nie obowiązuje nas reguła, żeby przepisywać przecinek pod przecinkiem. Natomiast, żeby pomnożyć dwie liczby z przecinkiem, najpierw liczymy, mnożąc tą liczbę razy tą, potem tą liczbę razy tą i na koniec tą liczbę razy tą liczbę. I sumując te wszystkie liczby. Zaczynamy. 1 razy 7. 7. 1 razy 4. 4. 1 razy 3. 3. 1 razy 1. 1. No i tutaj 0, ale już go nie przepisujemy. Dalej mamy 0. Teraz bardzo ważna rzecz. Jak mnożymy sobie dwie liczby z przecinkiem, to wówczas pamiętajmy, żeby zrobić tutaj miejsce, bo wcześniej liczyliśmy jedynkę, mnożyliśmy razy to, więc zaczynaliśmy pisać pod jedynką. Teraz mnożymy 0 razy to, więc zaczynamy pisać pod zerem. Tu będzie nasze 0. Teraz mnożymy dwójkę razy to, więc piszemy w rzędzie pod dwójką. 2 razy 7, 14, 4, 1 do drugiego rzędu będzie dalej. 2 razy 4, 8 i jedynka to 9. 2 razy 3 to 6. 2 razy 1 to 2. I co teraz robimy? Mamy tak jakby trzy rzędy. Teraz jest dosyć prosta, śmieszna sprawa, bo sumujemy w ten sposób, tak jak sumowaliśmy wcześniej. 7, tu mamy czwórkę, 3 plus 4 da nam 7, 1 i 9 da nam 8, 6 plus 0 da nam 6 i tu mamy dwójkę. No dobra, ale zauważamy, że ta liczba nie może być wynikiem mnożenia tych dwóch liczb, w których są przecinki. No i słusznie, mamy tu przecinki. Żeby pomnożyć sobie dwie liczby z przecinkami, musimy pamiętać jeszcze o tym, żeby w odpowiednim miejscu stawić tutaj przecinek. Jeśli mieliście raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6 cyfr po przecinku w tych dwóch liczbach, to co robimy tutaj? Najprościej bierzemy, odliczamy sobie 6 liczb. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i tam, gdzie nam wypadnie, wstawiamy przecinek i to będzie nasza liczba szukana. To będzie nasz wynik mnożenia dwóch liczb z przecinkiem. Na koniec weźmiemy sobie, spróbujemy zrobić dzielenie. Dzielenie jest proste. Wiemy, że w jedynce trójka się mieści 0 razy. I teraz, jeśli mamy tutaj przecinek, automatycznie przecinek mamy tutaj. Przenosimy go z dołu na górę, dokładnie. Czyli co? W zerze nie mieści nam się ani razu. Ale w 12 trójka nam się mieści 4 razy. 4 razy 3, 12. Odejmujemy, nam nic nie zostaje. Przepisujemy kolejną liczbę 5. W piątce trójka mieści się razy raz. Czyli 1 razy 3 to 3. Odejmujemy, mamy 20, dwójkę. Przepisujemy liczbę, która była niżej. 27 podzielić przez 3 to 9. 9 razy 3, 27. Odejmujemy stronę i mamy taki właśnie wynik. Czyli jeśli podzielimy 1,257 podzielić przez 3, otrzymamy 0,419. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam przypomniałam, jak się dodaje, mnoży, dzieli i odejmuje i że będziecie oglądać kolejne moje filmy.